Tej strony Sajix Gaming. Dzisiaj będzie pierwszy odcinek na tym kanale, jest to mój drugi kanał. Kto zgadnie, jaki jest mój pierwszy kanał, dostanie ode mnie i napisze to w komentarzu, dostanie ode mnie serduszko. <laughs> Dzisiaj gramy w Minecraft Bedrock z Manhuntem i z tyłu, z tyłu mnie możecie zauważyć z kim. <laughs> Z Piotrkiem! I proszę zostawiajcie łapki w górę i subskrypcję, bo za jedną subskrypcję powiem, jak mam na imię.
Nie ma.
I może tam kiedyś pokażę jeszcze twarz, ale dobra, nie przedłużajmy i zapraszam. Dzięki. <laughs> Nie.
Aaaa, Gonić go, widzowie. Widzowie, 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 widzowie. Musimy. Dajcie mu łapki i subskrypcje i co tam się jeszcze daje. Nie wiem, komentarz czy coś tam, coś tam. Nie znam się na tych e, e, tubach, e, tubach. Filip, czemu uciekasz? Czemu nie stoisz w miejscu?
Uuu!
Ej, prawie! Jedna kratka.
Jak, jak gdzieś to e, widzowie tam, jak gdzieś to widzowie, tu jest wioska.
Znowu nie mogę tam jest hej. Widzowie, tam jest wioska i tam jest zakazany item, jak Filip osiem osiem pięć dwa.
Dobra, w sumie to już wiecie, jak mam na imię, bo widać to po moim niku. <laughs> Ale dobra. I na pierwszą subskrypcję i tak powiem, <laughs> żeby nie było, że od was oszukałem.
On was oszukał, nie możecie mu ufać.
Weź no.
Czemu mu nie można ufać, że mówi, że nic nie widzi?
Proszę, Kowal.
Filip, błagam, nie bądź tam towala. Chociaż nie rób taktyki z golemem. Maloa. Tobie, Filip osiem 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 pięć dwa. Nie no, ja, my musimy się kręcić w kółko.
<laughs> Tak.
Widziałem kowala.
Tak, kłamca, chcę, żebym zawrócił.
<laughs> Nie. Dobra, nie widziałem kowala, żadnego kowala.
No tu.
O!
Dobra, to by było na tyle i nara.